Był sobie indiański wódz, który uciekał przed łowcami niewolników przybyłymi z Brazylii. Porzuciwszy swoje pojmane plemię, uciekał przez dżunglę i przedzierając się przez rzeczkę, odcisnął swoje stopy i dłonie w błocie. Kiedy dotarł do jezuickich misji, do redukcji, oni oczywiście go przyjęli, udzielili mu schronienia, azylu i stwierdzili, że to cud, że w ogóle przeżył, więc nazwali go Santo, czyli święty, tak przekornie. No i tak powstała Pipore.
Czajnikowy.pl.
Tak właściwie to nie do końca Pipore tak powstała, a miejscowość, z której pochodzi Pipore, ale musimy sobie najpierw przybliżyć parę słówek w języku Indian Guarani. Uwaga! Pi to w języku Indian Guarani stopy. Po to ręce. Re to ślady. Czyli pipore to są ślady rąk i stóp. Czyli właśnie to, co zostało po wielkim wodzu, <laughs> kiedy uciekał przed niewolnictwem. Stąd on, nazwany świętym, złączony z jego przygodami, tak naprawdę skończył jako Santo Pipo. Czyli ktoś może pomyśleć, że jakiś święty Piotr na przykład, nie? Bo że to gdzieś tak brzmi. Otóż nie, to tak dokładnie tłumacząc, to jest święty od stóp i rąk. No i na cześć tej sytuacji, który w ogóle nie był świętym, na cześć tej sytuacji powstała wioska i właściwie nazwa wioski, która się nazywa Santo Pipo. No i wioska ta przez długie, długie lata utrzymywała się z wyrębu lasu. Po prostu byli tam drwale i produkowali drewno cedrowe. No i później pojawiło się w czasie wielkiej migracji, pojawili się Szwajcarzy. Początkowo dwóch zamieszkałych we Francji, przedostali się właśnie do Misiones w Argentynie, do miejscowości Santo Pipo, a właściwie to na cały obszar, bo wykupili ogromny kawał ziemi, podzielili na 100-hektarowe działki, zaczęli ściągać Szwajcarów, zaczęli regulować tam życie, powstała szkoła, nawet sąd, no i powstały uprawy yerba mate. Oni się oczywiście parali wieloma rzeczami, ale po przemianach gospodarczych, jakie miejsce miały, właściwie tylko yerba mate zaczęła być taką branżą, która się prężnie rozwijała i miała perspektywy, więc założono pierwszy młyn i markę, bo do tej pory yerba zbierana po prostu była sprzedawana do innych młynów, które pod swoją marką to sprzedawały dalej, a tutaj powstała szwajcarska pierwsza marka i pierwszy młyn, no i Jak można było to inaczej nazwać niż ślady rąk i nóg, czyli pipore. No i tak właśnie powstała pipore, powstała nazwa pipore, powstała marka pipore, no i powstała yerba mate pipore, która no teraz już się rozkręciła. Jest w dziesiątce największych producentów yerba mate i drugim największym eksporterem. Stąd często za granicą, znaczy poza Ameryką Południową, czy nawet poza Argentyną, można właśnie znaleźć przede wszystkim pipore. Wiele krajów ją ściąga, wiele nią obraca, głównie Bliski Wschód. Pamiętacie, Syria ogromne ilości yerba mate spożywa, również Chile, jeżeli chodzi o kontynent amerykański, południowoamerykański. Co do nas, no to oczywiście mały ranking, mały subiektywna degustacja. Co ja myślę o pipore? Jest to yerba mate niezwykle słodka, jak na Argentynę. Słodycz karmelu, słodycz tofi, słodycz takiego powiedzmy gdzieś no, ciasteczek, może nie, cukierków, takiego popcornu. Nawet aromat przypomina mi popcorn, taki wiecie, popcorn z karmelem. Ja ogólnie nie jestem fanem popcornu, niemniej gdzieś tu tutaj jest coś słodkiego, ale też prażonego. Także taka nuta, słodycz również, praktycznie bez goryczy, bardzo taka łagodna i delikatna. I to są plusy. Pojawia się tutaj również pewna roślinność, no wiadomo, nie tak jak w brazylijskich yerbach, ale jest. I ta roślinność w mojej opinii przy kolejnych parzeniach zaczyna przechodzić w coś niezbyt sympatycznego. Yerba jest wciąż mocna, wciąż jest to pełnowartościowy napar, ale robi się w moim odczuciu taka metaliczna i to czasem w ekstremalnych sytuacjach mam wrażenie, że wręcz krwawie w ustach, że do tego stopnia jest metaliczny smak, że aż czuję krew tak jakby. No, jakoś mnie to troszeczkę do niej nie zniechęca, bo bardzo lubię ten jej pierwszy napar. Jest słodki, jest przyjemny, ale ja jednak lubię yerbę zalewać długo, no i ona mi tutaj się nie podoba. Więc ja polecam tę markę. Każdemu, komu przeszkadza cierpkość i gorycz w yerba mate, każdy, kto lubi gdzieś te słodsze nuty połączone właśnie z taką prażoną, sezonowaną yerbowością. A odradzam tym, którzy tak jak ja piją jedne fusy wiele, wiele razy, bo no ona może i jest cierpliwa, ale gdzieś ten smak się gubi. Macie do wyboru kilka rzeczy. To, co pijemy, tradycyjna elaborada, jest też despalada niebieska, czyli wiadomo, bez łodyżek. Są wersje wyselekcjonowane, aromatyzowane, jest nawet taka specjalna pod terere w stylu argentyńskim, czyli o dużych liściach z ziołami.
Polecam. Ciekawe, czy wy pijecie, ciekawe, czy wy lubicie, ciekawe, co myślicie o takiej yerba mate pochodzącej z Santo Pipo, które to w ogóle zapraszam serdecznie w imieniu władz miasta, ponieważ jest muzeum yerba mate do zwiedzenia, a i również działający jeszcze jeden z pierwszych młynów zabytkowy, no i drużyna piłkarska, także polecam. Do zobaczenia na czajnikowy.pl i naprzód tygrysy z Santo Pipo.